Uczestniczka projektu Lady zmienila sie nie poznania, tak dzis wyglada Karolina Plachimowicz. Karolina Plachimowicz zdobyla szeroka popularnosc dzięki udzialowi w drugiej edycji projektu Lady. Choc dziewczynie nie udalo sie wygrac w programie, zdobyla liczne grono fanów w mediach społecznościowych. Głównie za sprawa intymnych zwierzen, których nie szczedzila swym fanom. Tym razem Karolina pochwalila sie spektakularna metamorfoza. Karolina Plachimowicz największa popularnosc zyskala tak naprawdę po zakończeniu zdjęć do programu Projekt Lady. Nieustannie wzbudzala zainteresowanie, a to opowieściami o swoich problemach, doświadczeniach z prostytucja. A to prośba o wsparcie finansowe, bo jest w trudnej sytuacji. Najwyraźniej Karolinie się polepszyło. Bo tym razem chwali się spektakularna metamorfoza. Byla uczestniczka projektu Lady właśnie pochwalila się swoja spektakularna metamorfoza. Fani, patrząc na zdjęcia Karoliny, nie mogę uwierzyć, że można tak schudnąć. Ogromna różnica wagi, napisała Karolina Plachimowicz przy zestawieniu dwóch zdjęć. Kilka dni później zamieściła kolejne zdjęcie, na którym pozuje ubrana w krótka, mocno obcisła sukienkę. Tym razem zamieściła dłuższy, filozoficzny wpis. Pamiętanie o tym, że umrzesz, jest najlepszym znanym mi sposobem, by uniknąć pułapki myślenia, że masz coś do stracenia. Już jesteś nagi. Nie ma powodu, żeby nie podążać za głosem serca, napisała uczestniczka Projekt Lady. Selfie Karoliny wzbudziło zachwyt wśród jej fanów. Hej, jak schudlas tak ładnie w tak krótkim czasie. Piękna przemiana, komentuje internauci. Stanowcza deklaracja uczestniczki programu Projekt Lady, czekam, jestem gotowa, trochę ćwiczę. Uczestniczka Projekt Lady blagala o pomoc internautów. Teraz planuje inaczej wydać pieniądze ze zbiórki. Obserwatorzy są oburzeni. Projekt Lady. Dramat uczestniczki programu. Kobieta prosi o pomoc internautów. W tle sprawy pojawia się wychodzenie z prostytucji.